Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony WujekMelek, to jest kolejny odcinek z Red Dead Redemption. Kontynuujemy misję. Jak ostatnio my zakończyliśmy. Jedziemy grubo z tematem, widzowie. Arthur jedzie prawdopodobnie do... żeby zakończyć to wszystko.
There's a good man within you. But he is wrestling with a giant.
I'm really sorry for you, son. It's a hell of a thing.
Bardzo poważna sprawa.
And all you can do now is decide the man you want to be for the time you have left.
Arturze, jedź. Musimy to zakończyć. Co się tam stanie, nie wiem. Ale mamy klucz do skrytki. Jedziemy. Galopem, galopem. Ciekawe, jaka kolejna będzie wspomnienie. Czy będzie w ogóle jakiekolwiek. A jest! Albo nie ma. To ja będę tym rektorem. A jest jednak.
You're a good man.
Jedziemy dalej.
All that ever mattered to me was loyalty. So,
Oj, widzowie. Oczywiście, jeżeli wam się moje filmy podobają, to wiecie, co robić. Łapeczka, komentarz, subskrypcja musi być. I wbicia mojego Discorda.
Night, Arthur.
Linka macie w opisie tego filmu. A teraz prawdopodobnie dojeżdżamy już do obozu. Do naszego tymczasowego obozu. Zobaczymy, co tutaj zastaniemy. Tak jest, jedziemy do obozu. Poznaję tą drogę. A tutaj nikogo nie ma. Nie, no koniec sam, ale to... Jedź, Arturze, jedź.
Get them bags packed up quick, Miss Grimshaw. Come on, all of you.
Well, we're doing our best.
Hurry. We ain't got long. Hurry.
we just got plenty of time, Micah. We all need to have a little chat.
Black Lung, you're back. Hooray.
<coughs> I just saw Agent Milton, Dutch. Abigail shot him. She's okay. Not that you care too much about that. You rats. All of you. Seems old Micah was pretty close with Milton.
What the hell are you talking about, cowpoke?
You talked.
That's a goddamn lie.
Dutch.
Dutch, think of the future.
Milton told me.
<laughs> And you believe him, Black Lung? You believe him?
It all makes sense now.
No, it damn well doesn't.
Dutch, think.
Dutch, be practical now.
Dutch!
John?
John?
You left me. You left me to die. My boy, I didn't have a choice.
Aha.
John, I didn't have a choice. Left me!
All of you, you pick your side now because this is over. All them years, Dutch, for this snake.
Oh, be quiet, cowpoke. Be quiet. You live in the clouds.
No, you be quiet, Mr. Bell, and put down your gun.
There's Pinkertons coming, fast!
Now!
Who amongst you is with me? And who is
Co ty zrobiłeś? Mike, ty draniu.
Javier, think. Think for yourself.
He's lying. He's lying.
Put your guns down! God damn it! Move!
Widzowie, mam pomysł.
You ready, John?
Yeah. Everyone get down!
Nie mogę do niego strzelić. Jeszcze się policzymy, Mike. Chodźcie, zapraszam, zabiłem waszego szefa. Teraz pora na was. Bydlaki. Kurde, ale masz cela, Arturze. Nie, Artur nie możesz celować normalnie. I to nie, żeby moja wina była, tylko Artur się po prostu czepie tą ręką.
The others are...
Olej z węża. Dawaj go!
Anyway, John.
Come on, Arthur!
O nie, ta pani fajna. Nie żyje.
That's how you want to do it?
Uciekajmy, uciekajmy. Ho, ho. Zapraszam, będzie fajnie. No, weźmiecie żywcem, powodzenia.
Come on, Arthur! With me!
Dajesz, dajesz, John, dajesz, John.
Bastards left me for dead.
Seems that's what they do now.
Stay with me, Arthur!
O, jest wyjście.
Micah was the rat, John. Milton told me.
Nie widzę nic.
We should have killed him months ago.
Dead.
Keep going.
Jak się odbił.
Hold it right there.
Kurde, co za broń, nie ta. No nie mam.
Move it, come on! Come on, we gotta move.
No ale to chodź, John. Na co ty czekasz?
We need to get out of here.
Dobra, ja stąd spadam. Arturze.
Let's go, Arthur, come on.
A ty jesteś tutaj! Ja myślałem, że na dole. Ja się tak zastanawiam, co oni robią. Co on robi?
Let's keep moving.
Jesteście tam? Poczekajcie, widzowie. To nie był najlepszy mój rzut.
Are you all right, Arthur?
Nie.
When you keep going.
Po drabinie. Cyk, cyk, cyk. Aha. Ten się teleportuje. Oho, i co teraz będzie?
Abigail. Abigail's safe. So's Jack.
Where are they?
It was Sadie at Copperhead Landing.
Thank you, brother.
Proszę bardzo. Polecam się na przyszłość.
I want you to not look back. Like I said.
A do kogo wy strzelacie? Do nas?
Arthur, we gotta go. Come on, ride.
Ale John, ty pierwszy.
There's Pinkerton's up ahead in the tree!
O nie.
Run, Arthur, run!
No, strzelajcie się teraz między sobą. Strzelają się? Nie wiem.
Almost! Stop right there and drop your weapons!
Nigdy w życiu.
This way's blocked, come on! There's an army of these sons of bitches!
Oni się strzelają z...
Pinkerton's on the left! They'll keep the
O tak! Jak tam dać?
Pinkertons everywhere! We gotta move! Come on!
Skąd ich tyle? Nie wiem. Wow, wow, wow. Oho, to chyba koniec. Nie, to jeszcze nie koniec. Czekaj, byczku, przyładuję.
Come on, Arthur. Let's go.
Well, what about the money? Abigail gave me the key.
I head down there, I'm dead in 5 minutes. I got a family. That's more important.
Maybe you're right, but
<clears throat> You want the money? You head down. I gotta go to my family.
Pomóż Johnowi. Wróć po pieniądze. Widzowie, co ja mam zrobić?
Just make the call.
Dobra, pomożemy mu. Chrzanić te pieniądze.
I'm gonna get you out of this bullshit if it's the last goddamn thing I do.
Thank you. Ah, shit! Let's go! We need to find higher ground. Don't worry about it.
A nasz koń?
They'll just be going back for the money. We need to get the hell out of here.
A czemu on... Nie gadajcie, że mój koń nie żyje. No bez jaj. Nie róbcie sobie teraz żartów.
Let's go. We need to find higher ground.
Mogę...
Don't worry about them.
Nie! Mój konik.
They'll just be going back for the money. We need to get the hell out of here.
Damy radę, spokojnie. Jak tam strzelacie się, Dutch? Fajnie jest? No to fajnie, bawcie się dalej. Nie, nasz koń. Ale to
Shit. Well, let's get up this cliff.
Yeah, you go.
Come on, Arthur. Keep pushing.
Dawaj, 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 Arturze. Nie, no widzowie, najgorzej, mój konik. A dopiero sobie go to...
Get behind.
Dopiero sobie go zatrzymałem.
God damn it, they're everywhere. Get out.
Jaki pościg?
Kurde, nie mam już nic. Bimber, dawaj.
Get these bastards off me! We need to get out of here! Let's go!
<laughs> Dawaj, dawaj.
Let's go! Come on!
Osłaniam cię, byczku.
Come on, we need to get going!
Dobra. Ruszaj się, John. A już bez czapki jesteś.
All right, Arthur, come on, let's go!
You go.
Keep pushing, Arthur.
No. No. I think I've pushed all I can.
Come on.
You go.
We ain't got time for this, not now.
Ej, co jest?
Ain't both gonna make it. Go.
Okienka się wyświetlają. Taką scenę zepsuły.
I'll hold them off. It would mean a lot to me. Please.
Dlatego był bez kapelusza.
Ain't no time for talk. Go.
Arthur.
Go to your family.
Arthur!
Get the hell out of here and be a goddamn man.
You're my brother.
I know. I know.
I to będzie jego koniec prawdopodobnie. Arturze, co ty robisz?
God damn you bastards!
Chowaj się. O tak, dead jest. Arturze, nie poddajemy się. Zostaw klatkę, jeszcze żyje. Widzowie, nie może się to tak skończyć. Nie dam mu umrzeć. A, jeszcze Mike.
I got you now, Black Lung.
Rat! You rat!
I'm a survivor, Black Lung. A survivor. That's all there is. Living and dying. Ah!
Dawaj go, Arturze.
Oh, Black Lung, you don't know how much I've longed to do this.
Dawaj go. Dobrze, Arturze, nie dajemy się.
You weak fool.
No, a ty jesteś słaby. Sprzedawczyku, zdrajco, hatfu na ciebie.
I got what I wanted.
You're pathetic.
Ty też jesteś żałosny. Dawaj go, Arturze. Łotaj go. Dawaj go, Arturze. On już jest słaby. Jeszcze się debil cieszy. Dostał wciukę, jeszcze się cieszy. Dajesz go! Czemu to tak długo trwa? Ale mam nadzieję, że ten konika odzyskam, widzowie. Aha, nie wiem, co się stało.
Still got a little fight in you, have you, boy?
I co teraz mam robić? Dajesz, Arturze! A. Dobrze! I teraz go wciukę.
Come on!
No dajesz go, Arturze, co jest?
Can't you see I've won?
Kurde, jaka akcja, widzowie.
This is where it ends for you.
No, to jest twój koniec, bydlaku.
I should have killed you long ago.
<laughs> Jakie ma podbite oczy. Jazda.
You.
Dawaj go. A, przegrałeś, kurde. Ty przegrałeś. O tak. To nie tak miało wyglądać. To miało być w drugą stronę. Dajesz, o tak.
All there is. Winning and losing.
No i co teraz?
Oh, Black Lung. You ain't gonna reach that gun. You ain't.
Dajesz, Arturze. Nie wiem, czy to mam naciskać, czy trzymać.
You lost, Black Lung!
O nie. To chyba źle zrobiłem.
You've lost.
Się cieszy jeszcze, kurde. Czekaj. Odrodzenie.
Lung.
Dajesz, Arturze.
You ain't that gun.
Dajesz. Dajesz, byczku.
You ain't.
Dajesz, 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 dajesz. Dobrze ci idzie.
Friend. You lost.
Dajesz, Arturze. Dajesz, dajesz.
My best efforts to the contrary. It turns out I've won.
Dajesz, Arturze. Jesteś już blisko. Nie daj się mu. Już masz. Ostatni raz. Aha, Dutch przyszedł.
It is over. Now, Arthur. It's over.
Oh, Dutch. He's a rat. You know it, and I know it.
He's sick. He's dying. He's <coughs> talking crazy.
I gave you all I had. I did.
Come on, Dutch. Let's go, buddy. We made it. <sighs> We won. Come on.
John made it. He's the only one. The rest of us, no. But I tried. In the end, I did.
Come on. Let's go. We can make it. Come on, Dutch. Come on! Ah!
Jak Gollum. Oj, to widzowie, jeszcze nie koniec. Albo koniec.
Ciekawe, co by było, jakbym poszedł po pieniądze. Co teraz? Kilka lat później. Co? Nie, widzowie. Gdzie jest Arthur?
That was close. Too close. We brought that trouble on ourselves.
By we, you mean me.
It wasn't me who went and shot him.
Seemed like he deserved shooting.
I'm sure he did. But I've been thinking, ain't it about time you stopped being the man making them decisions?
I'm trying.
Are you?
I think so.
No nie, widzowie.
Lay low. Keep
To jest zły znak.
Maybe Dutch was right. Maybe we should have just gone to Tahiti.
Is that it with you? Tahiti or killing? Come on, John. Please, try.
Try what?
We gotta live somewhere for more than just a few weeks.
Okay. Let's see what we can find in Strawberry. What do you know about Strawberry?
I know they like good, honest, hard-working men a whole lot more than angry killers. So make yourself good and honest.
I am always honest. Maybe not always good, but I'm always honest.
My whole life I've been surrounded by fools with moral codes. Here's the moral code. Look out for folks. Stop trying to act like some hero in a book.
What do you know about heroes and books?
My reading's getting pretty good.
Well, read different books then.
The books is Jack's. And, well,
Oj, widzowie, co się tu dzieje?
but still.
Gramy to z Johnem.
Bad influence on you.
Tego się nie spodziewałem. Więc obstawiam, co by było, jakbyśmy poszli po pieniądze.
I said you're a bad
Arthur by zginął i John by zginął.
mother.
With you.
Tak mi się wydaje.
Which
Ale nie jestem pewien. Ale jedziemy. Nie wiem, gdzie jesteśmy. Jesteśmy tutaj. Truskawce. Aha. Tutaj też pewnie pojedziemy za jakiś czas, widzowie, no. Naszego obozu już nie ma.
Boy Calloway and the Men from the Moon or whatever.
Ciekawe, jakie będą teraz misje.
I do my best to find reading material, Pa.
Z Johnem. Biedny Arthur.
Then,
Ciekawe, czy jest miejsce, żeby go odnaleźć.
Be careful, all right?
boy,
Znaczy jego ciało. Wiecie, o co mi chodzi.
Tales of the Wild West.
Bo pewnie zginął na tym klifie.
Anymore?
Znaczy umarł.
I've been reading about knights.
Bo już ta go gruźlica już go wykończyła.
The king. What's his name?
There's King Arthur, and there's Sir Lancelot, and the Lady Guinevere, and a whole lot.
I bet that sign says strawberry, don't it? I got a good feeling about this place. Been a long...
No, zobaczymy. Ale John, uspokój się.
I was just about.
Nie klepaj tego konia tak.
There's King Arthur, and there's Sir Lancelot, and the Lady Guinevere.
Ja. <laughs> Żeby Johnem grać, to się nie spodziewałem, widzowie.
You,
Dobra, jedziemy, jedziemy, podjeżdżamy. Witam, witam.
I kind of like them.
I'm gonna go see what kind of good, honest work I can find. Grave digging or polishing some rich fella's boots or some such.
Me too. See if me and the boy can find some laundry work or something.
Dobra, sprawdźmy oferty pracy. Z drogi, wieśniaku.
Help you, son?
I'm hoping I can help you. I saw the help wanted sign outside.
Sure, but you're a bit old to be stacking groceries and running errands, ain't you, son?
Well, I ain't too proud to do nothing, as long as it's honest and it pays.
Time's hard, Mr.
Milton. Jim Milton. Yeah, my wife and I and our boy, we was robbed a few days ago. Lucky to get out with our lives, we was. Now, well, we need money.
There's bad folk out there.
<laughs> Yeah, tell me about it.
Got a wagon by any chance?
Sure.
Well, then maybe you could run some goods up to Pronghorn Ranch for me. You know, head west past Owanjila, then follow the road north, leads you right there.
I don't know where that is, but I'm sure I can find it. I could leave right now if you'd like.
It's Geddes' place. Fine fella. Where's the wagon?
It's just outside. You know, I should go tell my wife, and then I can come back and get loaded.
Oh, my boys can load you up while you go find your wife.
Okay.
Jest robota, widzowie. Uda się do gabinetu lekarza, aby spotkać się z Abigail. Aha, okej. Dobra, to idziemy się spotkać z Abigail.
Ulala, Johnem gramy, no tego się nie spodziewałem. Dobra. A za chwilę spotkanie z Arturem normalnie.
Thank you, Doctor. Hey, <laughs> how you getting on?
I found some work.
Me too.
Szybko poszło.
Delivering goods out to some ranch.
Cleaning a doctor's surgery.
Fine living.
It is, John. Oh, it is. This is the way to it.
I'll take your word on that. What do you suggest now?
I'll stay here and get on with the work. You deliver them goods and then collect me.
Okay.
And John, I love you. Go.
Ulala.
Not ever now.
I won't.
Oj widzowie, ale się dzieje, ale się dzieje. Szybko znaleźliśmy robotę. No to teraz trzeba robić, nie? Do roboty. Udaj się do swojego wozu. Dobra widzowie. Taki mały początek z Johnem. Ale dopiero zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej w następnym odcineczku. Mapy trochę mamy. Ciekawe, czy będą jakieś zadania z Dutchem, Mitchem, będzie jakaś zemsta czy coś, widzowie. No nie wiem, zobaczymy. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego odcineczka. Papatki, hej jo! Widzimy się w robocie.